Witam serdecznie, Lech Pilarski w programie o naszym rodaku, konstruktorze wykrywacza min. Wielu polskich naukowców podczas drugiej wojny światowej pracowało nad sprzętem wojskowym. Między innymi inżynier Henryk Magnuski stworzył słynne walkie-talkie używane przez armię, armię amerykańską. Natomiast urodzony w Łapach Józef Kosacki opracował wykrywacz min. Po raz pierwszy wykorzystano go w drugiej bitwie pod El Alamein. O słynnym łapiaku rozmawiam z doktorem Bogusławem Kozelem z Muzeum Podlaskiego w Białymstoku i Tykocinie. Witam.
Witam, dobry wieczór Państwu.
Bohater naszej audycji urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. O miejscu wspomniałem przed chwilą.
Tak, w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku poprawmy, w Łapach, które wtedy były jeszcze no, częścią Imperium Rosyjskiego.
Dziewiątym, przepraszam.
Niewiele wiemy o tym początku. Niewiele wiemy o tym początku jakby życia Kosackich.
Wszelkie dane, jakie przeglądałem, mówią o Łapach, a potem jest skok do Częstochowy.
Potem jest skok do Częstochowy. To wynika z tego, że to, to była rodzina kolejarzy. Kosaccy byli kolejarzami, więc po prostu przerzucono ich jeszcze zapewne przed pierwszą wojną światową w, do Częstochowy i tam zaczyna się edukacja w, Józefa Kosackiego.
W tamtejszym liceum i gimnazjum ukończył je, a potem Warszawa.
W gimnazjum. Tak, później już w okresie międzywojennym trafia do Warszawy. Tutaj rozpoczyna studia na Politechnice Warszawskiej na Wydziale Elektrycznym.
Bo ten wydział wyprodukował wielu zdolnych inżynierów i naukowców. No, można by powiedzieć, że przed wojną taka specjalność w naszym kraju była właśnie telekomunikacja, zajmowanie się radiofonią, tego typu urządzeniami
Tak, to, to jest taki troszeczkę dłuższy, dłuższy temat, żeby o tym wszystkim szczegółowo opowiedzieć, bo tak naprawdę zaczyna się to jeszcze, jeszcze kiedy nie było Politechniki Warszawskiej. To zaczyna się od, od słynnej szkoły Rotwanda i Wawelberga i od Zygmunta Straszewicza, który pochodzi z Tykocina de facto, był później pierwszym rektorem Politechniki Warszawskiej, który specjalizował się też w układach elektrycznych, w jego przypadku nie elektronicznych, i bardzo mocno stymulował powstanie w ogóle Politechniki Warszawskiej. Później pojawia się tam wspaniała postać profesora Groszkowskiego, Janusza Groszkowskiego, który będzie ten instytut teleinformatyczny, tak, przed wojną, telekomunikacyjny, tak, telekomunikacyjny będzie go rozwijał, tak.
telekomunikacyjny. No w ogóle funkcjonował Polski Instytut Telekomunikacyjny, która to instytucja zajmowała się pracami związanymi z telekomunikacją, radiofonią.
Tak, no to był, to był jakby jeden z takich podstawowych kierunków Rzeczypospolitej, żeby pokazać, że państwo, które się tworzy, jest państwem nowoczesnym, tak, żeby powiązać go komunikacyjnie, no przede wszystkim za oceanem, tak, żeby można było przekazywać informacje we wszystkich kierunkach, żeby działało radio, działały telefony na taką skalę oczywiście, jak to było wówczas możliwe.
I właśnie inżynierowie związani z tymi instytucjami tworzyli pierwsze radiostacje, w Raszynie między innymi, stworzyli nawet, pracowali nad telewizją. No, potem to wszystko przerwała druga wojna światowa.
Tak, i też trzeba by powiedzieć, że w zasadzie wszyscy ci najwybitniejsi inżynierowie przedwojenni byli też powiązani z, no, z wojskiem, przede wszystkim z, z wywiadem wojskowym. Tak, no to była, jak wiadomo, tak jak zawsze, wszystkie nowe technologie rozwijają się wokół armii.
Józef Kosacki zajmował się również radiotechniką, tak byśmy to określili, czyli wykorzystaniem fal radiowych. Jako podchorąży był w saperach, w związku z tym wiedział, na czym polega odkrywanie tych niebezpiecznych metalstw w ziemi.
Tak, to, to znów moglibyśmy podzielić to na takie dwa odcinki. Jakby. Pierwsza sprawa, Kosacki pracując od bodaj trzydziestego drugiego roku w, w tym instytucie, zajmował się przede wszystkim wzmacniaczami dźwięku. A no tutaj część z Państwa to na pewno doskonale wie, że to są bardzo podobne zjawiska fizyczne, no, o których mówimy, wzmacnianie dźwięku, ale też pole magnetyczne, które jest jakby istotą działania wykrywacza metalu. Rzeczywiście on, on służył w międzywojniu w Modlinie, w, w jednostce saperskiej. To była szkoła podchorążych, tak, w jego, w jego przypadku. Natomiast zakończył tę, tę, tę służbę jako pełnoprawny podchorąży, tak. Także miał jakby przygotowanie wojskowe w momencie, kiedy zastała go druga wojna światowa.
No i potem te wszystkie peregrynacje, czyli ta tułaczka przez Węgry, Francję do Wielkiej Brytanii.
Tak, ale jest jeszcze taka ciekawostka, taki jeden wątek, o którym warto powiedzieć. No, jesteśmy w końcu w radio, tak? Józef Kosacki był jednym z członków obsługi radiostacji warszawskiej, tej samej, z której Stefan Starzyński nadawał do ostatniej chwili. Także to też jest taki ważny wątek, o którym warto powiedzieć.
Bo ta radiostacja została przez Niemców uszkodzona podczas któregoś z nalotów, została właśnie przez owych inżynierów naprawiona i ona funkcjonowała.
Wojskowych naprawiona, tak.
Stefan Starzyński, prezydent, wygłaszał swoje słynne przemówienia właśnie dzięki tej radiostacji.
Tak, i dzięki tej, tej załodze, która się tam znajdowała. A później przyspieszamy z historią, tak? Rzeczywiście Józef Kosacki trafia na Węgry. Tam dzięki, dzięki swojemu sprytowi, dzięki zmienionej tożsamości udaje mu się uciec z obozu dla internowanych, trafia do Francji. Później, jak wiadomo, po upadku Francji znajduje się w Wielkiej Brytanii, a tak naprawdę w Szkocji. I tam zaczyna się taki jego bardzo płodny okres naukowy. On jest w takim miasteczku akademickim Saint Andrews. To jest w pobliżu takiej bazy wywiadowczej Dundee, która, która zajmowała się właśnie łącznością przede wszystkim.
I tam doszło do pewnego niebezpiecznego wydarzenia, które sprowokowało Józefa Kosackiego do zajęcia się właśnie stworzeniem urządzenia, które pomoże identyfikować miny zakopane przez wrogów i przyjaciół.
Tak, tutaj chodzi o... o no, One są tak samo niebezpieczne. Chodzi przede wszystkim o taki wypadek, który się wydarzył na jednym, na jednym z pól minowych na, na plaży w pobliżu właśnie tej miejscowości Saint Andrews. Tam polski patrol natknął się po prostu na, na, na minę. Zapewne przez siebie też podłożoną, tak, no bo to, to były ćwiczenia, przecież wiadomo, że te, te, kto te miny tam miał układać. Inny, no to
No ale także układano te miny, żeby chronić wybrzeże przed szpiegami, ewentualnym desantem, tak.
tak, desantem jakimś podejrzanym. No i rzeczywiście ten, te, te osoby giną i to jakby stymuluje Kosackiego do podjęcia działania po prostu do jak najszybszego opracowania takiego urządzenia.
No i tu się przydały te wcześniejsze doświadczenia, praca nad wzmacniaczami dźwięku, no bo próbował pożenić pole magnetyczne, no i fale radiowe.
Tak, ale musimy też być uczciwi jakby w tej naszej opowieści. Józef Kosacki był genialnym konstruktorem, natomiast na pewno nie był pierwszy, który eksperymentował w tej materii, dlatego że już w okresie międzywojennym działały wykrywacze metalu. Te wykrywacze metalu zostały opanowane pod koniec dziewiętnastego wieku, tak naprawdę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku we Francji. Natomiast pierwszym takim skutecznym cywilnym wykrywaczem metalu był wykrywacz Gerarda Fischera. To do dzisiaj jest firma, która produkuje wykrywacze metali. To było w latach dwudziestych. Natomiast o co chodziło? To były wykrywacze bardzo ciężkie i nieprzewidywalne przede wszystkim w swoim działaniu, które, których nie można było dostroić do gruntu. A to była, to była też dosyć istotna sprawa. I
Czyli wynik działania owych urządzeń był nie do końca precyzyjny.
tak, był nie do końca precyzyjny, a poza tym ich czas użytkowania też był bardzo krótki ze względu na całą tę dosyć złożoną aparaturę. Trzeba też jeszcze na jedną sprawę zwrócić uwagę, że w użytkowaniu wojskowym po raz pierwszy wykrywacz metalu zaprezentowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, uwaga, w Związku Sowieckim. Był taki wykrywacz W I M dwieście dziesięć, który się pojawił wówczas i on był używany rzeczywiście eksperymentalnie już na, w, w, na potrzeby wojska. Natomiast nie wszedł do masowej produkcji, bo to też jest istotne. Ta konstrukcja Kosackiego wygrała, dlatego że armia brytyjska złożyła jakby publiczne zamówienie, był konkurs na, na wykrywacz metalu i brał udział no, chyba siedem załóg. Chodziło o to, żeby w jak najkrótszym czasie znaleźć rozsypane na plaży monety. I ta konstrukcja Kosackiego okazała się po prostu bardzo skuteczna.
Na czym polegało to urządzenie Kosackiego, jego genialność i to, że to urządzenie weszło do masowej produkcji?
Przede wszystkim jego cena była tutaj kluczowa, dlatego że to była cewka założona na kij bambusowy i układ elektroniczny, który znajdował się w górnej części urządzenia, osobno zestaw bateryjny. No, trzeba pamiętać, że w tamtych czasach nie było jeszcze tranzystorów i ten cały układ elektroniczny opierał się na lampach elektronowych, które, które trzeba było no, nosić zapas po prostu, po przede wszystkim energii, tak, żeby ten, żeby to urządzenie mogło działać.
I trzeba było na plecach nosić taki plecaczek.
No, tranzystory pojawiają się w latach, pod koniec lat pięćdziesiątych, tak, dopiero w latach sześćdziesiątych zaczyna się nowa era wykrywaczy metalu.
I właśnie Józef Kosacki stworzył takie urządzenie. No, stworzono również całą linię produkcyjną, no bo te urządzenia trzeba było wy- wytworzyć.
Tak, i, i trzeba powiedzieć, że w bardzo krótkim czasie udało się jakby opatentować to urządzenie w ciągu trzech miesięcy. Przeprowadzono jego testy i wykonano pięćset pierwszych egzemplarzy. I te, i te pierwsze egzemplarze trafiają rzeczywiście w trakcie drugiej bitwy pod El Alamein, no, do Afryki.
Piasek, miny, dużo tych min tam zakopano i to urządzenie znakomicie się przydało, pozwoliło Brytyjczykom pokonać te niemieckie, niemieckie zapory minowe.
Tak, no udało się stworzyć kanały, w którymi można się było poruszać, tak, po prostu atakować niemieckie i włoskie pozycje, tak, no bo to były jednak wojska tych dwóch państw.
I te urządzenia tam trafiły, potem już oczywiście do innych miejsc, gdzie toczono walki i wojsko zaczęło powszechnie stosować tego typu urządzenia.
Tak, te, te, to urządzenie się upowszechniło i trzeba powiedzieć, że ono było bardzo, bardzo wytrzymałe i, i bardzo trwałe w swojej, jakby w swoim, w swojej prostocie, bo to, to ta prostota była tutaj kluczowa. I aż do wojny w Zatoce Perskiej, czyli do początku lat dziewięćdziesiątych, urządzenia tego typu były na stałym wyposażeniu armii brytyjskiej. I oczywiście wielu innych armii sojuszniczych. Także mówimy tutaj o pięćdziesięcioletniej karierze urządzenia.
To niesamowite.
Jak na, jak na postęp, jaki się dokonywał w międzyczasie, to rzeczywiście jest niesamowite, bo w tym czasie przecież...
Oczywiście trudno porównywać te urządzenia z drugiej wojny światowej z tymi urządzeniami, które wykorzystywano w trakcie pustynnej burzy.
To znaczy, czy ta różnica jest aż tak wielka, nie powiedziałbym. No, proszę sobie jakby po- połączyć te fakty, że w tym czasie w Wojsku Polskim stosowane są wykrywacze P U z cewką w rurce stalowej i z rurą aluminiową, a nie bambusową, które ważą około trzy i pół kilograma, z zapasem baterii pozwalającymi na dwadzieścia minut efektywnej pracy. Więc to nie jest ogromna różnica, to nie jest jakiś taki geometryczny postęp, który się dokonał od czasu drugiej wojny światowej.
Porównuję to, bo bardzo często oglądam takie programy, w których prezentują się poszukiwacze skarbów. Dysponują już teraz takimi wielkimi urządzeniami i małymi, które pozwalają penetrować każdy zakątek na przykład naszego kraju.
Tak, i co jest też ciekawe, że te najpopularniejsze marki wykrywaczy, które dzisiaj są wykorzystywane, czy to przez archeologów, czy przez właśnie amatorów poszukiwań, to są przede wszystkim aparaty produkcji Fischera i Garretta, czyli dwóch najsłynniejszych amerykańskich konstruktorów, którzy dokonali tych dwóch przełomów, tak? Gerard, Gerard Fischer i, i później Karl Garrett w latach sześćdziesiątych, który wprowadza pierwsze tranzystorowe układy właśnie do, do tych urządzeń. Polacy mają tutaj swoją późniejszą jeszcze, jeszcze zasługę. Jest taki super popularny wykrywacz metalu dzisiaj, który sprzedaje się na cały świat, to są wykrywacze Rutus, a wcześniej wykrywacze inżyniera Smętkowskiego, który podobnie jak Józef Kosacki robił to z mgły i galarety, natomiast były to najlepsze wykrywacze do dużych przedmiotów stalowych.
I tak to Józef Kosacki zasłużył się w czasie drugiej wojny światowej. Jego powojenne losy.
To jest też ciekawa historia, dlatego że Kosacki decyduje się na powrót do Polski, co w przypadku żołnierza polskich sił zbrojnych na Zachodzie nie jest oczywistym scenariuszem, dlatego że no, trzeba się było liczyć z konsekwencjami, jakiegoś typu represjami. Tutaj jakby kluczową rolą, znaczy kluczowym motorem w powrocie Kosackiego do Polski jest postać Janusza Groszkowskiego. To jest przedwojenny szef z, z tego instytutu, który znając talent Kosackiego, znając jego możliwości, po prostu no, nie wyobraża sobie dalszej pracy, dalszego rozwoju bez obecności takiego człowieka. Kosacki wraca, obejmuje stanowisko w...
Czyli Janusz Groszkowski, profesor Janusz Groszkowski roztacza nad nim taki parasol ochronny. Przypomnijmy, Janusz Groszkowski zasłużył się między innymi w rozwikłaniu zagadki V jeden, V dwa, bo przecież te wszystkie pociski, które gdzieś tam partyzanci akowcy znaleźli, które transportowano do Wielkiej Brytanii, najpierw były rozpracowywane na miejscu. Musiał się przyjrzeć odpowiedni naukowiec temu wszystkiemu, by wiedzieć, na jakiej zasadzie to wszystko funkcjonuje i to między innymi był Janusz Groszkowski.
Tak, to był między innymi Janusz Groszkowski. To jest też niezwykła postać, której na pewno można poświęcić osobną, dużą audycję. Natomiast co, co, co jedną rzecz można powiedzieć o nim tylko, bo to łączy te dwie biografie, i Kosackiego, i Groszkowskiego. Żaden okupant, żadna władza nie chciała się tych ludzi pozbyć. To znaczy oni pracowali przed wojną, w trakcie wojny i po wojnie. Groszkowski pracował w, w, w trakcie wszystkich okupacji, tak? Łącznie z okupacją sowiecką, kiedy znajdował się we Lwowie. I tam on był czynnym naukowcem. Nie trafił na Syberię, nie został, nie wiem, zamordowany, wywieziony.
Po prostu był zbyt cenną.
Zbyt cenną postacią, tak. Dopiero w okresie w, w, powojennym, tak, no, przyjeżdża do, do Warszawy i tam kontynuuje swoje po prostu przedwojenne prace.
Podobnie Józef Kosacki, czterdziesty siódmy rok bodajże, czy ósmy, wraca do kraju.
Tak, wraca, wraca, wraca do kraju i pracuje w dwóch miejscach, tak, w zasadzie w trzech, tak, no, zaczyna pracę w tym instytucie radiowym, gdzie pracował przed wojną, natomiast bardzo szybko jego, jego talenty odkrywa Wojskowa Akademia Techniczna i tworzący się w Otwocku Świerku Instytut Badań Jądrowych, gdzie przez dwadzieścia lat będzie pracował, będzie po prostu wyposażał ten, ten instytut w całą elektronikę.
Do kraju. Czyli od po, po powrocie do kraju zajmuje się już pracą naukową.
Tak, rozwija się naukowo i co, co, co jest też istotne z punktu widzenia takiego szerszego, że w zasadzie nikt nie wie o jego wynalazku. Znaczy nikt nie łączy Józefa Kosackiego, inżyniera, z wynalazcą polskiego wykrywacza min.
No i właśnie tutaj musimy tę zagadkę wyjaśnić, dlaczego tak się stało.
Z dwóch względów. Kosacki, tworząc to, to urządzenie, tworzył to jako, jako oficer armii sojuszniczej, tak? A zatem będąc w służbie wojskowej, więc to urządzenie nigdy nie zostało opatentowane w tym znaczeniu prawnym tego słowa.
Chociaż on się też nie, nie upierał przy tym patencie.
Nie upierał się przy tym patencie, natomiast jego, jego nazwisko po prostu pewnie by się wytarło gdzieś z kart historii, po prostu bo byłoby to kolejne urządzenie wynalezione w ramach pracy. Druga sprawa, on posługiwał się też zmienioną tożsamością, tak, z, z różnymi nazwiskami, Kozacki, Kozak, także Kos, tak, Józef Kos, żeby nie, nie łączono go po prostu z tą tożsamością przedwojenną.
Kos. Po to, żeby chronić rodzinę, ukrywano jego tożsamość.
Tak, no to, to trzeba pamiętać, no on miał, on miał bliskie związki z, z wywiadem, tak, no znał po prostu, wiedział, z czym się to je, tak, i czym to się zakończy, tak, jeżeli ta tożsamość zostanie w jakiś sposób połączona.
No i także no, zapobiegano w ten sposób naciskom ewentualnego wroga, żeby się pojawił, no bo jak wspomnieliśmy, niezależnie od ustroju, niezależnie od okupanta, jego umiejętności były cenne i no, mogło, można się było spodziewać, że jakieś niemieckie naciski, gdyby wzięto rodzinę Józefa Kosackiego do niewoli, tak to nazwę w cudzysłowie, no to różne losy mogły być naszego twórcy.
No, bez wątpienia, no to, to by się na pewno wiązało z jakimś rodzajem prześladowań. Co jest, co jest ciekawe, to kiedyś przez przypadek znalazłem, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku ta historia wyszła na jaw, ale nie w Polsce, tylko w, co ciekawe w Stanach Zjednoczonych, w Chicago dokładnie, w dzienniku związkowym, nie pamiętam już niestety nazwiska autora, pojawił się artykuł Polish Mine Detector, opowiadający tę historię i tam wymieniający rzeczywiście, rzeczywiście z imienia i nazwiska Józefa Kosackiego jako twórcę tego, tego wykrywacza.
A Józef Kosacki nie chwalił się, że był twórcą tego urządzenia po powrocie do Polski.
Tego, tego nie wiem, natomiast na pewno, na pewno nie była to wiedza powszechna. Na pewno nie była to wiedza powszechna. To, to on, on żył bardzo długo, tak, on zmarł dopiero w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, więc doczekał, doczekał po prostu transformacji ustrojowej.
I wtedy jego nazwisko stało się bardzo popularne.
Ale jeszcze nie wtedy, prawie dwadzieścia lat później, bo dopiero w dwa tysiące piątym roku to, to nazwisko weszło do takiego obiegu naukowego, dlatego że yy, po prostu zostało nazwana nim no, wojskowa instytucja, tak, we, we Wrocławiu. A natomiast to nie jest postać jakaś taka bardzo popularna. Tak? No, w ostatnich latach Instytut Pamięci Narodowej stara się bardzo, żeby tę postać Józefa Kosackiego troszeczkę odświeżyć. Społeczność Ł A P zorganizowała Festiwal Nauki przecież imienia Kosackiego kilka lat temu. Natomiast no, to są takie wybiórcze działania. Tak? No, no, to nie dość powiedzieć, że w rodzinnej miejscowości Kosackiego nie ma nawet ulicy jego, jego imienia.
A pomnik byłby piękny z wykrywaczem min.
No, To już, to już kwestia wyobraźni artysty, tak?
No tak, ale w każdym bądź razie jest to osoba godna upamiętnienia i co niesamowite, urządzenie przecież stworzył w latach czterdziestych, na początku lat czterdziestych, a używano je jeszcze w momencie śmierci twórcy, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, czyli okres, kiedy mieliśmy do czynienia z pustynną burzą.
No tak, no widać, że jakby te parametry, które to urządzenie posiadało, nadal po prostu były wystarczające do, do wykrywania min. No, no trzeba to, to też jest jakby rzecz dosyć oczywista, że no min nie zakopuje, nie zakopuje się zbyt głęboko, tak? No nie można porównywać tego wykrywacza Kosackiego z tymi współczesnymi wykrywaczami służącymi do znajdywania georadarami, gdzie generalnie one mają wspólną cechę, tak?
Georadarami takimi na przykład.
Pozwalają znaleźć niewielkie przedmioty na stosunkowo dużej głębokości, pozwalają też dyskryminować pewne na przykład medale, metale szlachetne, tak jak chociażby, nie wiem, złoto, czy, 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 czy mosiądz, czy cokolwiek tam innego.
W każdym razie teraz czekamy na kolejną odsłonę, czyli kolejną postać związaną z wykrywaczem min, bo coraz więcej min jest budowanych z materiałów plastikowych, czyli trudno wykrywalnych przez wykrywacze metalu.
Tak, i co ciekawe, ten pomysł na, na robienie min niewykrywalnych przez wykrywacze metalu, to, to nie jest rzecz dzisiejsza, tak? No były już miny szklane, miny bakelitowe, używane bardzo popularnie na Bliskim Wschodzie, do dzisiaj stanowiące jedno z największych zagrożeń po prostu. Wydaje mi się, że kolejnym jakby takim krokiem w, w rozwoju tej, tej technice będzie po prostu jakieś, jakieś urządzenie, które będzie wykrywało izotopy znajdujące się po prostu w materiałach wybuchowych.
W każdym razie różnego rodzaju urządzenia, które będą pozwalały nowoczesne miny wykrywać, a jest ich używanych w konfliktach wojennych coraz więcej, mimo różnorodnych konwencji, które zabraniają i tak dalej, i tak dalej. Jednak każde wojsko próbuje się zabezpieczyć przed podejściem wroga.
Mniej lub bardziej skutecznie.
Dzisiaj wspominaliśmy o słynnym łapiaku, profesorze Józefie Kosackim, twórcy urządzenia, które wykorzystywane było ponad pięćdziesiąt lat, czyli wykrywacz min. Ręczny, bo to jest najbardziej istotne.
Tak. Ręczny, albo jak określają to Anglosasi, przenośny wykrywacz min. To też jest istotne. I tak już zupełnie kończąc chyba to, to dzisiejsze spotkanie, warto, warto powiedzieć, że takie wykrywacze zachowały się do dzisiaj. Jeżeli ktokolwiek z Państwa byłby zainteresowany, jak wygląda taki przedmiot, chociażby w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie jest przechowywana jeden egzemplarz i we Wrocławiu jest prototyp w ogóle tego urządzenia Kosackiego.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Naszym gościem był doktor Bogusław Kosel z Muzeum, z Muzeum Podlaskiego w Białymstoku i Tykocinie. Wszystkiego dobrego na święta i w nowym roku dużo zdrowia każdemu.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję za spotkanie. Lech Pilarski, do usłyszenia.